Siedzi. No ten nawet walczy coś. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, przebijak w ręku. Idę w końcu zobaczyć, czy da się wejść u nas tutaj na lód. Byłem co prawda już parę dni temu, zanim ten śnieg spadł i znowu mrozek przyszedł. Byłem zobaczyć, no ale niestety. Pokazywałem wam to zresztą chyba na jednym filmie. Niestety dalej lód taki wyglądał całkiem przyzwoicie, a od brzegu nie dało się niestety wejść. No ale później było kilka dni takich odwilży, nawet popadał deszczyk. Myślę, że na lód spadło trochę tego deszczu. No później niefortunnie trochę śnieg, ale być może ten śnieg wpadł właśnie w tą wodę, namoczył się troszeczkę, zmarzł. Może w końcu uda się wejść na drugi pierwszy lód. No ja już jestem bardzo blisko, dlatego słuchajcie, nie przedłużam, próbuję wejść, a jak będzie, zobaczcie sami. No, pierwsza próba, zobaczymy. Tutaj od brzegu widać, że było... O, nie ma szans. Tutaj, a tutaj? Tu już trochę lepiej, ale dobrze to nie wygląda. Na raz przebijakiem. Tam dalej troszkę lepiej, ale to dobrze nie wygląda. Idę w inne miejsce jeszcze. No, zobaczę tu z innego miejsca, bo tutaj niestety, ale wielka woda na jeziorze była. Bo to jest jezioro, gdzie są tamy i tak dalej. Widać tutaj kładka zalana cała. Tu jest pod spodem kładka, ale to wszystko zalane. Zalane wodą i tutaj też się nie wejdzie. Chyba. Może się wejdzie. O, ostrożnie, ostrożnie, pomalutku. O, właśnie tak. Nie ma szans, słuchajcie. Nie ma takiej możliwości. Podwójny lód. Tu jest podwójny lód. Ciekawe jak tam dalej. Ale nie wygląda to dobrze. Zwłaszcza, że jestem sam. To jest podwójny lód.
Nie, no tu to nie mam co się wygłupiać. Zwłaszcza, że jestem sam. Tak to bym kawałeczek na lince wyszedł, zobaczył, jaki tam dalej jest lód. Ale samemu to jest strach jednak. No niestety, tak jak widzieliście, nie będę się wygłupiał i nie będę tu właził. Tam dalej na pewno jest mocniejszy lód, bo jak byłem poprzednio, to to było widać, tu było odmarznięte, a tam dalej był taki prawie czysty, no mleczny ten lód był, ale prawie czysty lód, bez śniegu, wtedy śniegu nie było. Ale raptem wtedy dwie noce mrozu. No a teraz niestety tutaj jeszcze trzeba troszeczkę poczekać. No ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec, ja się nie poddaję. Jadę na inne, na mniejsze jeziorko. Może akurat tam się da wejść. No słuchajcie, ja już zajechałem, jestem w drodze na inne jeziorko i widzę z daleka, bo widzę to jeziorko. No spójrzcie, tam gdzieś w oddali już widać w dole. Widzę już, że jest trochę inaczej, bo śnieg, co spadł na lód, jest zwiany. Są tylko takie muldy śniegowe, także może być całkowicie inaczej, co mi się bardzo podoba. Zaraz dojdę na miejsce, tam gdzie troszeczkę od razu jest od brzegu głębiej, żeby od razu sięgnąć ryby. No, o ile wejdę, ale zobaczymy. No, jeziorko już przede mną, spójrzcie, coś pięknego. Coś pięknego. Spacerowicze tu jacyś chodzili. Na lodzie śladów nie widzę, o, jakieś tam było kute. Ale to morsy, bo tutaj morsy zajeżdżają. Ale tutaj jest od brzegu całkowicie inaczej. No, za gruby to on nie jest. I za jakiś pewny to on nie jest. Zaraz miarkę wezmę. O nie, tu na raz. Przebijakiem na raz. Ale tutaj było wykuwane chyba. Tak mi się wydaje. Tu jak dzwon. Dobry lód. Da się łowić. No, ta moja miarka. Polecam sobie takie coś zrobić. Jak dzwon. 10 centymetrów. Kto by się spodziewał. Dycha. To już taki lód na świder jest. No to sobie połowię dzisiaj. Ale i tak na razie się nie rozpędzam, tylko delikatnie, delikatnie. Popróbuję, pomierzę miarką. Ale wygląda na to, że tu jest całkiem przyzwoity lód. No słuchajcie, w końcu się doczekałem. I powiem wam, że tutaj już gdzieś na tej wysokości tu już jest w miarę głęboko i będzie można łowić. Patrzcie, jaki lód, jak dzwon. Świder jest potrzebny.
Jeszcze zmierzę, żeby nie było. No, tutaj niecała dyszka. Jest dobrze. W tubie mam różne wędki, ale zacznę od błystki. Coś pięknego, słuchajcie, pierwsze wpuszczenie w 2024 roku. Nie mogłem się doczekać, bo widziałem, że w Polsce już ludzie łowili, a u nas tak się troszeczkę ta pogoda inaczej układała. No i nie szło wejść. Ale tutaj widać śnieg trochę był zdmuchnięty i całkiem inaczej. Pierwsze kiwnięcia. No i cisza. Kuję się trochę dalej. Szukam, szukam. Trzeba szukać ryby. No tu głębiej. Taki spadek tutaj gwałtowny, bo przecież daleko od brzegu nie jestem. Ale jak tutaj na tej głębszej wodzie nie znajdę ryb, no to mam jeszcze wyjście awaryjne po innej części jeziora. Tam jest taka płytsza trochę zatoczka, ale też często tam okonie bywały. Czy będą brały, czy nie będą. Gdzieś tam myślę, że coś się zawsze wydłubie. Kolejna dziura. No szukam, szukam, jak to z okoniami. Trzeba znaleźć rejon i wtedy ewentualnie coś z tego będzie. Jedno branie chociaż. Już będę wiedział, że jestem w dobrym miejscu. Spróbuję na tą małą poziomkę. Ona mi się tu sprawdzała. Malutka seledynowa poziomeczka, taki Fire Tiger. Ja to się bardzo cieszę, bo po prostu można było w końcu wejść. Bo niby u nas tutaj często szybko ten pierwszy lód łapał, ale w tym roku jakoś inaczej. Dobranie, siedzi pierwszy. Na blaszkę jednak chciał. Ależ maluszek. Ale pierwszy okoń 2024. Słuchajcie. Coś pięknego.
No, jeden z dziury i koniec. Trzeba szukać dalej. No, ale dobrze, że się już jakiśkolwiek odezwał. To mi się już bardzo podoba. No, trzeba aktywnie szukać. Kuć te dziury i aktywnie szukać ryb, bo to mogą być pojedyncze jakieś rybki, nieskupione w stadzie. Jedna z dziury, jedna z dziury i tyle. No, branie. Pukacz jakiś. No, znowu branie. Chętny, ale drobny okonek chyba. No, siedzi. Drobny okonek, dlatego tak pukał. No ale jest kolejny. Elegancko. No idź, idź. Zobaczymy, czy ich więcej, czy takie pojedyncze tylko. Ale branie. No to jest ich więcej. Siedzi kolejny. Też ten sam rocznik. Nieduży. No, jest kolejny, ale maluszek. I to podpięty za brodę, także niezbyt mocno chętny. Kolejna dziura. W miarę niedaleko tamtej, no bo jednak to może być rejon, gdzie się jednak kręcą. Zobaczymy. Do jakiegoś większego by się zdało dobrać, bo takie maluszki, no fajne. Pierwszy raz połowice nawet takich małych jest frajda. No ale wiadomo, że chciałoby się. O, od razu. Patrzcie, nowa dziura, od razu ryba. Ale się wygiął. Kolczasty. No takie fajne, fajnie sobie takich małych podłubać, ale wiadomo, że chciałoby się znaleźć te większe ryby.
No i ja słuchajcie, ja i tak się cieszę niesamowicie, bo udało się wejść na lód. Tam nie wszedłem, a tutaj lód jak dzwon. I nawet coś bierze. Małe to małe, ale coś tam bierze. Jak był, to się od razu odezwał. Jeszcze jakiś tam dziubnął jeden. I tyle. Trzeba szukać dalej. No nic, słuchajcie, nic się nie dzieje. Idę w zupełnie inną część jeziora. Tutaj kilka tych gwizdków złowiłem. Tam może będzie lepiej. Jak nie, no to wrócę i tutaj będę szukał po prostu swojego szczęścia. A jeszcze postanowiłem jedną dziurkę wykuć, bo to nigdy nie wiadomo. Siedzi. No ten nawet walczy coś. A taki wymiar czaczek może. Ale też spójrzcie, ledwo zapięty i za brodę. Jeden czy więcej? No było branie, to jest ich więcej. Patrzcie, przeszedłem w inną część jeziora i tam był lód jak dzwon, a tutaj na dwa przebicia. Na dwa przebicia. Tu jest zdecydowanie cieńszy. Zobaczę jak dalej. Ostrożnie. Ale tu jest cieńszy. On tu już trochę lepiej jakby. On tu już lepiej. Od razu branie. Jak są, to się odzywają od razu. Ale cały czas ten sam rocznik. Z tym, że ten już ładnie łyknął. Od razu, tylko wpadła blacha. Kolejny. Też ładnie zapięty na trzy groty. Oddawaj. Oddawaj, oddawaj. Siedź. O, ten już normalny. Ten już normalny okoń. Ten już fajniejszy. Wracać do wody.
A ja teraz sobie mogę spokojnie napić się herbatki ciepłej. W tej części jeziora okonie namierzone. Teraz tylko szukać większej sztuki. No słuchajcie, teraz co prawda mała przerwa na herbatkę, ale chodzę i szukam, kuję i kuję, szukam. No bo słuchajcie, jak się znajdzie dziurę, odzywają się od razu. Drobne to drobne, ale odzywają się od razu. Jak ich nie ma, można sobie kiwać i kiwać. No nic to tak naprawdę nie daje. Gdzieś tak 10-15 kiwnięć, jak nic nie ma, trzeba od razu szukać nowej dziury. Już ich nakułem, nie wiem, za 30-40 na pewno. No ale próbuję dalej. O, od razu branie. Nowa dziura, od razu ryba. Myślałem, że większy, ale się okoniem postawił, jak to się mówi. Bokiem. Wracaj do wody. Zobaczymy na poziomkę. Jak nic, to przekwalifikuje się jednak na mormyszkę. Zobaczę w tym miejscu, gdzie poziomką ćwiczyłem, zobaczę mormyszką. Bo być może poziomka ściągnęła jakieś okonie. Zainteresowały się, no ale nie chcą. Często tak bywało. No to zobaczymy. No, mam nawet łyżkę do lodu, przygotowany jestem też na to, bo jednak na mormyszkę no trzeba chociaż trochę oczyścić sobie przerębel, żeby odpowiednio poprowadzić, zwłaszcza taką jak ja łowię, no na mormyszkę bez ochotki, na beznasadkę. To już szczególnie.
No słuchajcie, było dwóch wędkarzy, ale szybko się zmyli. No niewiele się dzieje. Ja tutaj dłubię jakieś te pojedyncze okonki, ale nic konkretnego nie chce się wydarzyć. No słuchajcie, tak czy siak, otwarcie sezonu podlodowego jak najbardziej udane 2024, no bo w grudniu byłem na lodzie. Jutro próbuję na innej wodzie, zobaczymy, może da się wejść. Podjadę sobie na inną wodę, taką bardziej rozbudzającą wyobraźnię. Wiem, że są tam duże ryby, tutaj też są, ale to są pojedyncze, bo tutaj generalnie ta woda to są okonie karłowate i tak według mojej teorii, co niektóre przechodzą na kanibalizm i łykają jeden drugiego i wtedy bardzo szybko rosną. Wiem, że są tutaj te duże, ale jak się do nich dobrać, no to też jest zagadka. No i przede wszystkim ile ich tutaj jest, bo jak tutaj jest ich tyle co na palcach jednej ręki, no to złowić go to naprawdę to jest wyczyn. Albo po prostu nie trafiam. Tak czy siak, na dzisiaj już będę kończył. Otwarcie sezonu podlodowego 2024 było. Teraz szukam konkretniejszych ryb. A na dzisiaj to już koniec, bo niedługo będzie szarówa. Na dzisiaj koniec dnia, przygotuję się na jutro. Jutro wypad już w zupełnie inne miejsce. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.